Plewiska to wyjątkowe miejsce. Jest naprawdę tyle placów zabaw, tyle boisk, że to jest nie do opisania. Właśnie jesteśmy na nowym, na Zielarskim. Popatrzcie, tu tutaj macie. Akurat jestem z pieskiem. Tutaj piaskownice dla najmłodszych. Tam dalej plac zabaw bardzo duży. Tutaj mamy boisko do koszykówki. I też do piłki nożnej. Z tyłu jest kolejne, kolejny plac zabaw. Bardzo fajna siłownia zewnętrzna. Bardzo dużo przestrzeni, kilka ławek. A po drugiej stronie tam jest skatepark, zaraz wam pokażę. I kolejne boisko i tam kolejne boiska. Więc naprawdę to jest idealne miejsce do uprawiania wszelkich sportów i na pewno choćby w niedzielę z samego rana warto tutaj przyjechać.
To gdzieś w jakiejś większej
Tutaj kolejne miejsce do choćby, nie wiem, squasha, tenisa. No i takie przepiękne miejsce do jeżdżenia na hulajnodze czy na deskorolce. Oczywiście moi synowie od samego rana uprawiają każdy z możliwych sportów. A także Brabulek chce się pobawić.